No i ruszamy, Pluto! Jedziemy na kamping nad jezioro! Dawaj, Pluto, gazu!
Daleko jeszcze, daleko jeszcze?
Nie, już dojeżdżamy! Hihi, dojeżdżamy już! Du, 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 du. I jesteśmy, Pluto! Wysiadamy! O, poczekaj na mnie! O, to chyba jest dobre miejsce. Co myślisz?
Super miejsce, super.
O, no to co? Rozkładamy chyba, co? Rzeczy i zobaczymy, czy napompujemy ponton i będziemy pływać jeszcze po jeziorze, okej?
Tak.
To ja proponuję, żebyśmy coś na początek przekąsili.
Pluto głodny, Pluto głodny.
O, Pluto, zostaw, zostaw, to jeszcze trzeba przyrządzić. Aha. Gryla odpaliłem już, wrzuciłem już parówki, kukurydzę i zaraz będziemy jeść. Pluto, poczekaj, bo się oparzysz, Pluto! No widzisz, robi się, paróweczki już są prawie gotowe.
Pluto lubi paróweczki.
No, zaraz będziesz jadł, nie przejmuj się. Chodź, pościelimy sobie łóżeczko, żebyśmy już później mieli po prostu wskoczyć i spać. Ha! Ale Pluto, ty chyba jeszcze nie idziesz spać, prawda? To i tak jest moje łóżko. Schodź już stąd. Chodź, chodź, pójdziemy popływać pontonem. O, jak fajnie. Zaraz rozłożymy wędki i będziemy łowić ryby.
Tak.
No to co, Pluto, idziemy chyba spać, co?
Pluto zmęczony już jest.
No ja też jestem zmęczony. No to wskakuj do swojego łóżeczka na górę i idziemy spać. O, już zasnął tak szybko. Ja też idę spać. Dobranoc.